Takiej wystawy w Karkonoszach jeszcze nie było. W Jeleniogórskim Biurze Wystaw Artystycznych podziwiać można blisko dwieście zdjęć nestora polskiej fotografii Jana Bułhaka i jego syna Janusza.
Zdjęcia właściwie nigdy nie były wcześniej publikowane. Muzeum Fotografii w Krakowie, które jest właścicielem wszystkich prac, negatywów, odbitek, pozwoliło nam wykorzystać skany i no, my właściwie pierwszy raz mamy do czynienia z Jelenią Górą tuż po, tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej.
Ulubionymi tematami Jana Bułhaka były pejzaże i miasta właśnie, weduty fotograficzne. I nie chodziło o inwentaryzację, tylko o pokazanie y, takiej nostalgii, tęsknoty.
Fotografował w duchu fotografii ojczystej, czyli nawiązywał do przedwojennego malarstwa realistycznego. No to była taka fotografia, która wszystkim się dobrze kojarzyła z kresami wschodnimi, bo to był przecież główny fotograf Wilna.
Jeżeli chodzi o dziadka, to światło i cień. On tu był mistrzem w operowaniu światłem. Reprezentował kierunek, który zwany był piktorializmem.
Na fotografiach uchwycony został nie tylko plac ratuszowy Podcienia czy ulice pierwszego Maja i Podwale, ale także obrzeża miasta. Artystyczny sznyt i nostalgia utrzymana w malarskim duchu zrobiły wrażenie na miłośnikach regionu, którzy tłumnie przyszli na wernisaż.
Bardzo piękna wystawa, sporo zdjęć historycznych, które zapadają w pamięć, zwłaszcza dla osób, które lubią Jelenią Górę, znają Jelenią Górę, interesują się regionem, mogą rozpatrywać, jak wyglądała kiedyś, jak wygląda teraz, porównywać. Oprócz tego bardzo to jest ciekawe technicznie, jak można było fotografować przed siedemdziesięcioma laty.
Mnie zaciekawiają różnego rodzaju szyldy i informacje, które identyfikują, co to były za miejsca, kto tam urzędował, kto był właścicielem. No, to jest niesamowita, niesamowita frajda oglądać Jelenią Górę z roku czterdziestego piątego, szóstego, siódmego.
Wystawę Jelenia Góra w fotografii Jana i Janusza Bułhaków tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt oglądać można w B W A do końca roku.